Cześć wszystkim, witam was w trzecim odcinku z Enigmboxa. Jak widzicie w menu mam tu jedną jedynkę, że niby mógłbym odebrać jakieś dzienne pudełko, ale to jest związane z ankietami i ogólnie te ankiety nie działają dla mnie za bardzo, bo mają dużo pytań takich podchwytliwych, <laughs> które wymagają niestety czytania ze zrozumieniem takiego skupionego i strasznie dużo czasu na to trzeba poświęcić, żeby to w ogóle zrobić. Mi się to mało opłaca. I tak te odcinki są dosyć rzadko i tak odbieram to, co mogę z tych darmowych codziennych za reklamę. Tak czy siak zrobimy wszystkie w takim samym odstępie czasu, jaki i tak by był na początku, nawet gdybym tych ankiet nie robił właśnie. I teraz tak, przejdziemy do tej zagadki, której wcześniej zrobiłem. Pyk. Bez oczu. I trochę pogłówkowałem. Niby ktoś tam znowu pisał, że włączyć wibrację w telefonie, czy nie wiem. Coś tam próbowaliście mi podpowiadać w komentarzach, ale generalnie to wydaje mi się, że raczej nic z tego nie wyjdzie. Ale ja wpadłem na jeszcze taki pomysł, że może poprzejeżdżam trochę palcem po ekranie. O właśnie. Trochę poprzejeżdżałem palcem i oczywiście co? Okazało się, że jest serce było. Trzeba było to przejeżdżać. Nie patrzeć, ale palcem poprzejeżdżać. Trochę jak się czyta Braille'a, nie? No i właśnie w taki sposób, jak odblokowywałem te zagadki z reklamami, codziennie się starałem. Odblokowałem trochę. Mogę wam pokazać właśnie tutaj, trochę ich jest. No niestety losowo i prawdopodobnie w końcu dojdzie do tego, że będę musiał je w losowej kolejności robić. Ale póki co mamy jeszcze trochę tych, które mieliśmy z tych poprzednich boksów, to jeszcze przez chwilę będzie po kolei, powiedzmy. Dobra, a teraz jakiś recykling. Otwórz bez dotykania. Przekręcam telefonem. O Jezu, zrobi mi się orientacja nagrywania, ale trudno. Całe szczęście to było w dobrą stronę, bo jakbym wkręcił w zło, to bym zakręcał tylko bardziej. A, no tak, nawet mi przecież wskazywał obrazek, w którą stronę kręcić, no dobra. To było łatwe. Co to mamy? Geek Art. Gwiazdka to gwiazdka, a serce to jest mniejsze od 3. Tylko jak to... O, dobra, dobra, dobra. No wiadomo, że przecież. Łatwizna. To była niby średnia zagadka, nie? <laughs> Niełatwa. Przez długi czas do tej gry nie wchodziłem, więc może mi się trochę tych szarych komórek odblokowało. Znaczy tam bardziej może bym powiedział odżyło. To może nie będzie tak ciężko w ogóle z robieniem tych zagadek, zwłaszcza że tutaj chyba same proste mi się trafiają. Zakurzony. Mogę rozmazać? A co ja w tej chwili? Ja rysuję potem niebieskim, ale nic się nie dzieje, nie? Aha. Rysowałem serce, ale to chyba nie o to chodziło. <laughs> Nie, zakurzony. Czy ja muszę... A może teraz muszę podmuchać?
Jest, odmazałem. <laughs> Trzeba było mikrofonem podmuchać. 1, 2, 3. A, w taki sposób, dobra. Bluetooth. Mam włączyć Bluetootha? A co się stanie wtedy? Włączyłem. Serce dostałem za włączenie Bluetootha. Dobrze. Do niczego innego mi się ta funkcja nie przydała w ostatnim paru latach. <laughs> Ale dzięki niej mamy zagadkę rozwiązaną, więc zdaje się, że okej, nie? Lekkie flashbacki, kiedy musiałem <laughs> zdmuchiwać świeczkę w Take This Literally. O rany, zdjęcie. Tylko nie mów, że będę musiał zrobić zdjęcie czegoś. Kolor. To znaczy? Nie, nie chcę znowu klawiatury. No nie! Ja muszę znaleźć coś, co ma kolor taki różowy. A zabawka z kangura będzie ok. Zabawka z kangura. Ty, wyszło. <laughs> No spoko. No. Do niczego innego też mi się ta zabawka nie przydawała do tej pory. <laughs> Ale okej. Bomba tykająca. Będę musiał szybko... O nie. Ja pamiętam, to jest skopiowane. To jest skopiowane z... Nie możesz brać tego poważnie, czy coś tam. I ja pamiętam, co trzeba zrobić. Wy myślicie, że trzeba obrazek ułożyć? No dobra, spróbujmy. Cyk, cyk. Układam najszybciej jak mogę. No, ułożyłem i nic się nie stało. Dlaczego? Czemuż to nic się nie stało, skoro ułożyłem idealnie obrazek? <laughs> Nie wiem, jak ktoś oglądał, to wie pewnie, co trzeba zrobić. Dobra. No teraz tak. Będę bardzo... Skończyły mi się pomysły. Wejdę i wyjdę z tej zagadki. O, co się stało? Wybuchło, kiedy mnie nie było w zagadce? Wróćmy do niej. O, bomba wybuchła, a my dostaliśmy serce. No to spoko, nie? Jeżeli tam parę pomysłów pokopiował. No wiadomo, nie wszyscy musieli grać w oryginalną grę, więc takie zagadki będą na przykład nowe dla nich. I to po pierwsze mi się nie podoba. Nie będzie mi kazało się pokazywać, prawda? Wcisnąłem, nic się nie stało? Znajomy. Znajomy? Mam dodać kogoś do znajomych? O kurna, o mój Boże. O mój Boże. O Jezus Maria. Oj, to się wytnie, oj, to się wytnie.
No, znalazłem Enigmboxa, będę musiał to... Spoko. Enigmbox. To nie o to chodzi? Twój numer. A, wiem o co chodzi. A, wiem o co chodzi. Ja będę musiał zadzwonić? Dobra. Może w kontaktach. A, w kontaktach mi się pojawiło. Kod to I love you. Kod to, <laughs> kod to, kod to. <laughs> Nie ma numeru telefonu, nic. Okej, dobra. Spoko. Nie wiem, jak ja to wszystko zamarzę, ale chyba nie będziecie prawie nic widzieć. I love you. Pyk. No i kozak. Niby takie ciężkie. Ta gra już któryś raz z rzędu próbuje sabotować moją prywatność. No spoko. Co my tu mamy? Rytmy serca. Och, doktorze. Mam tu coś kręcić? Co się dzieje się? Okej, no to zagadka może być już ciężka dosyć. Ja coś słyszę w ogóle? Podgłośnię sobie. O nie. O nie, o nie. Ta zagadka wymaga, że będę musiał podłączyć słuchawki do telefonu. Czy ja mam jakiekolwiek słuchawki? To jest dobre pytanie. Coś tu mam, ale to takie... Nie, czekaj. To nie są słuchawki. To są słuchawki. O, ja dawno z nich korzystałem. Ciekawe, czy działają w ogóle. Au! Chciałem wyciągać aż tak dużo rzeczy. Ore, to tylko jak ja to włożę do ucha se? Albo do telefonu. Dobra, nie, znaczy do ucha bardziej, bo słuchawki mam przecież jeszcze drugie, nie? Okej. Wkładam, uwaga. To co my tu mamy? Zdjąć słuchawkę na chwilę? O Jezu, ale to brudne, o fuj. <laughs> Lewą do prawego ucha. To jest super pomysł. No ty, włożyłem słuchawki i nic się nie stało, co jest? Nawet nic nie słyszę. Dobra, włożę oba. Dobra, zdejmę na chwilę swoje własne słuchawki. No ale jaja. Nic nie słyszę. Ale ty nie gadaj, że ja muszę w ogóle podłączyć to do mikrofonu. Przecież to w ten sposób nie wyjdzie. Podstawiłem do serca i też się nic nie dzieje. <laughs> Kurde. A ja nie mam potrzebnego ekwipunku. Chociaż niby to jest dobre, bo Ej, teraz słyszę nagle. Ej, teraz słyszę. To jest to. Dobra, wiem, dobra. Czerwone, pomarańczowe. Teraz zielone. I niebieskie. Dobra. <laughs> Ciekawe, czy to słyszeliście. Ale cóż, no nie wiem, bo, a czyli te słuchawki mi coś nie domagały. Już się zagadka rozwiązała. No i super, teraz dajcie mi to wyjąć. Ej. No nie powiem, całkiem ciekawa zagadka, ale szczerze mówiąc czuję się oszukany. No bo kurde, no twórca powiedział, że do tego zagadki wystarczy otoczenie i telefon sam. A tymczasem słuchaweczki poprosimy. <laughs> Super. Nie mów mi tylko, że to jest mail. Jedna pozycja. Nope małpa. Co jest? Ja muszę obrócić telefon? Obracam go w tej chwili w prawą stronę, nie? Wrong heart. Co to się dzieje? Fap, fap, fap. Why not? Heart. Heart Enigmbox. Czy to to? Heart Enigmbox. .com. Okej. No nie, ja muszę wysłać na to maila jakiegoś dowolnego. No tak mi się wydaje, no bo nope, wrong mail, heart, why not berg, heart. Dobra. W takim razie to wchodzimy w moją pocztę, tak sądzę. Gmaila, bo czemu? Teraz tak. Heart. Mapa Enigmbox. Give heart. Lease. Oj. Dobra. Zobaczmy, czy pyknie. <laughs> Czuję się głupio. No ale tak jakby no. No tak jakby nie wiem. Fail? Almost. Ale... Czyli, aha. Ja muszę wysłać na dobrego maila. Okej, no to będę próbował do skutku, nie? Dobra, spróbuję... A dobra, spróbuję ostatnie dwa. No to jeszcze raz. Dawaj ten kodzik, gościu. Dawaj ten kodzik. Dawaj. Dawaj.
O! Jest! Znalazłem. <laughs> To był ten mail. Kody, dziękuję ci. To jest jedyny puzzle, w którym musisz wysłać maila. O! To jest ciekawa informacja, no dobra. Thank you. Thank you. I znowu trzeba będzie cenzurować. <laughs> Już się nie mogę doczekać tego, nie? Porypane. No cóż, no jak nie możemy po kolei, to będę po prostu robił to, co odblokowane, nie? To jest jakaś błyskawica, tylko nie muszę znowu ładować. Kontakt. Mam dorysować? O wiem, dotknę w dwóch miejscach palcem. Aha. Łatwo. Minęło tak mało czasu od ostatniej reklamy. I nie było reklamy, jest. Czyli to nie chodzi o to, że się rozwiąże z rzędu zagadki, tylko po prostu jak szybko się rozwiąże. Dobra, to było łatwe, teraz zniżka jakaś. Twój telefon. O Jezu, znowu jakiś... Co? Że ile kosztował na premierę? Znaczy za ile go kupowałem? Nie wiem, 1050? Chyba nie do końca. Twój telefon. Twój telefon. Jaki model może? Dobra, czekaj. To wejdę w ustawienia. RJZ Mixm. Ok. To nie to? Redmi Note 9 Pro. Albo model. Dobra, będę wszystkiego próbował po kolei. A, po prostu nazwa, okej. <laughs> No ciekawe, już myślałem, że nie wiem, to miało gdzieś coś innego zakodowane, a jednak chyba nie chcieli, żeby było za ciężko. Dobra, co to jest? Wiem, co to jest. Ja będę już pamiętał, ja muszę pamiętać, bo ja słyszałem to nazwę dwa razy. Ocarina to jest. Cztery otwory, jedno wyjście. Uf. Dmuchać chyba nie, czekaj. Muszę podmuchać, ale muszę zatkać rzeczy chyba. Tu mam dwie rzeczy. Nie zatkałem tego, co musiałem, to teraz jeszcze raz. Czekaj, ja źle zatykam. O cholera, ja złapię to wszystko? Cztery otwory, jedno... Czekaj, jedno wyjście muszę niby zostawić. Porąbana ta zagadka. Czekaj, nie, inaczej. Muszę może dotknąć tu.
Dobra, trzeba było na ekranie dotknąć, <laughs> nieważne. Yeah! Ocarina, kozak, instrument. Polecam. Kompas. Muszę wskazać północ, prawda? Wschód jest tam. Zachód jest tam. Obracam teraz telefonem, nie? No i południe jest... O Jezu, gdzieś tam. <laughs> Serio, tam jest południe? Ja mam nierówny dom. Newsy. Newsy? Nie, to są kierunki chyba świata. <laughs> Chyba nieźle, od samego początku ani razu się nie zawiesiłem w tych zagadkach. A już rozwiązaliśmy dzisiaj z 13? Dobra, docisnę do pół godziny i się skończy, żeby nie było, <laughs> że zaraz nam zabraknie na kolejne odcinki. Co my to mamy? Torba zakupowa. Czarny. Czarny jak głaz. Tylko czemu to jest torba zakupowa? Rozjaśnię ekran? Będę coś widział? O cholera. Tutaj jest... A, to jest brud na telefonie. Nieważne. To. Take this literally, czarny. To jest całkiem ciekawe, bo jakby... Czy jednak będzie zagadka, na którą będę musiał pomyśleć poza nagrywaniem? Nie rozumiem, co przedstawia to torba. Nie, czekaj. To nie może, to nie jest chyba torba, to jest kłódka. Ale <laughs> o, jak jak zamknę ekran. Ja wiem, to trzeba będzie zamknąć ekran. I się wtedy zrobi zagadka, rozwiąże prawdopodobnie. Tylko że jak ja zamykam ekran, to wtedy mi wywala nagrywanie. Zrobimy tą zagadkę jako ostatnią i to po prostu dodam, może bez komentarza nawet już. Ale wydaje mi się, że właśnie o to chodzi. Tylko nie będę tego w stanie prawdopodobnie nagrać. Zobaczymy. No niektórych rzeczy nie da rady. Padające serce. Ocaleje? Nie ocalało. Ups. Chyba będę musiał obrócić telefon może? A, obróciłem. Balansuję teraz telefonem. Kurna, i czy ja będę musiał to zanimować przy montowaniu? Oś, z tym odcinkiem będzie chyba najwięcej zabawy ze wszystkich ostatnich. Bo naprawdę. Dobra, motylek jakiś niby trudny. Zawsze nie w czas. Ja pamiętam. Ja pamiętam, co trzeba zrobić. To znaczy... Coś to było związane z czymś.
Tylko właśnie nie pamiętam czym. Czy ja nie muszę przytrzymać tej łapki? Nie, nie o to chodzi. Takie sama zagadka była w Take This. Literally. Tylko właśnie, czy to nie było... O, czy to nie było przypadkiem związane z tym... Czekaj, a wejdę do menu i teraz wejdę szybko. Nie, zawsze nie w czas. Nie pamiętam, czy to w ogóle nie było związane z tym, że była jakaś inna zagadka podobna do tego, nie? Czy po prostu trzeba było to przeczekać? To było jakoś tak po prostu, że tylko w konkretnej minucie, konkretnej sekundzie to było? Ale jak rozpoznać, w której trzeba wejść? To jest dobre pytanie. Zastanawiam się, czy nie będę chciał w ogóle obejrzeć tego odcinka ostatniego. Zbierz to na poważnie czy coś. To wtedy będę wiedział, o co w tej zagadce chodzi tak bardziej <laughs> i będzie łatwiej. Ale to wtedy będzie takie na prościznę trochę pójście, ale dobra. Ponieważ przekroczyliśmy już 30 minut, zobaczę, czy dam radę jeszcze zrobić tylko jedną zagadkę, może. Znam zasady. Error. O nie, skraszowałem telefon. Nie, dobrze. Co to się stało? Czemu mi się odpala od nowa? Oszukane. Poszło. Złam zasady. Error. Aha, okej, spoko. <laughs> Ej, co jest? Znowu error. Co? Ale ja przecież kliknąłem. Ej, no teraz naprawdę. Może error wpiszę? I teraz kliknę gdzieś indziej? Nie. Znowu error. Ej! Ja kliknąłem w miejsce... Co ja odwaliłem? Ja kliknąłem w miejsce, gdzie było serce. A, rozwiązane. Motyl! Jest motyl, motyl, motyl. Szybko, łapka. Łapiemy. A, czyli to w ten sposób. Trzeba było wejść w inną zagadkę. No i zarąbiście. O to właśnie chodziło, panie i panowie. No dobra. To w takim miejscu, w takim razie sobie skończymy. Ja tylko jeszcze zrobię tą zagadkę. Uwaga, wyłączam ekran w tej chwili.
Okej. Ekran jest wyłączony u mnie. Zatrzymało się pewnie też nagrywanie. Wchodzę z powrotem w telefon. Zapisało mi wideo, super. A teraz włączaj no. Dobra, to X. O! Włączę nagrywanie, żeby nie było. I mamy z powrotem nasze serce. Czyli de facto nie trzeba będzie myśleć z żadną zagadką. Chyba. Bo na dobrą sprawę rozwiązałem dzisiaj wszystkie, których dotknąłem. No i chyba dobrze. 37 na 61. Trzeba będzie troszeczkę podzielić te zagadki, bo jak zostało ile? 24? To tak po 12 zagadek na odcinek. Próbuję to wymierzyć w miarę dobrze i <laughs> żeby po prostu nie było, że jeden będzie za krótki czy coś, nie? Dobra. To już teraz oficjalnie w tym miejscu skończymy. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki, kolejne filmy i na streamy też zapraszam. I na razie.